Mistrzostwa Świata nieco zmieniły nasz harmonogram działań przy FIFA, a także rozkład publikacji filmików, dlatego też wyjątkowo dzisiaj mam dla was pack opening, który przynajmniej w teorii powinien być interesujący, bo przez ostatnie dni odłożyłem łącznie kilkadziesiąt paczek z nagród za fut Champions, Division Rivals, S B C i tym podobne, a co najważniejsze, do trafienia na dwóch kontach mam paczkę z bohaterem Mistrzostw Świata, chociaż nawet i bez tego ostatnio jak na moje możliwości powodzi mi się cały czas całkiem dobrze, bo dosłownie chwilę po publikacji ostatniego pack openingu w nagrodach za fut Champions przywitał mnie Van Dijk, którego sprzedałem w tamtym czasie za ponad dwieście tysięcy monet, więc dzisiaj nie będę wydawać pozostałych FIFA Points, a zobaczymy po prostu, czy warto było czekać do piątku i pojawienia się w paczkach kart związanych z Mistrzostwami Świata. Oby tak, ale z drugiej strony moja szczęśliwa passa musi się kiedyś skończyć i być może będzie to już teraz. Jedziemy! Ruszyła pierwsza paczka, wyznacznik całego pack openingu. Nie zapowiada się najlepiej, myślałem przez chwilę, że będzie Modric, ale to jest Brekalo, siedemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. Jedziemy dalej.
Ten minutes later.
I co mamy w środku? Znowu zwykłą kartę z Ghany, czyli to będzie Partey, no ale przynajmniej w końcu po jakimś dłuższym czasie tego otwierania paczek mamy zawodnika ocenionego na osiemdziesiąt cztery.
Ten minutes later.
No w końcu mamy kartę za Mistrzostwa Świata i to jest Polska, czyli to będzie potężny Arkadiusz Milik, osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej z walkoutem. Póki co wygląda to bardzo dobrze, tylko pytanie, ile pan Milik jest obecnie warty, bo coś czuję, że fortuny tutaj nie zbijemy. Panie Arkadiuszu, ile pan jest wart? No myślę, że z dwadzieścia dwa tysiące chociaż, no dwadzieścia dwa tysiące już jest pełno kart na czterdziestej piątej minucie, zmniejszymy do siedemnastu i też są już Arkadiusze za siedemnaście koła. No troszeczkę mnie w takim razie ten traf mniej cieszy, ale no dobrze, że chociaż jedna taka karta wpadła, może będzie ich więcej. Zwykła karta, znowu bez rewelacji, Argentyna. No miałem przez chwilę nadzieję, że to może będzie jakiś Leo Messi, ale jest Dybala, czyli nie najgorzej, bo mamy walkout, ale z drugiej strony to jest paczka niewymienna, a Dybala i tak mam już w klubie, więc będzie lecieć zaraz szybki quicksell. Mieszana paczka piłkarzy premium, czyli troszeczkę mniejsza paczuszka, a w niej zwykła karta Turka z Mnach, no to będzie legendarny Kaszanoglu. No bardzo cieszę się, że pana zobaczyłem, ale to z racji na historię kanału, a nie z racji na wartość trafu. Poszło! Potężna paczka, a w niej potężna karta za Mistrzostwa Świata. Dobrze, flaga troszeczkę mnie uspokoiła, bo to jest Oviedo. No gdyby mi tutaj zamazano nazwisko zawodnika, to ja już bym nie wiedział, kogo trafiłem, ale osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej, no myślę, że z dziesięć tysięcy chociaż dostaniemy. Otwieramy paczkę Ultimate. No jak tutaj nie będzie czegoś wartościowego, to będzie naprawdę źle, a jest Harry Kane, czyli dostaniemy za tego zawodnika jakieś dwadzieścia osiem tysięcy monet, ale skoro wyświetla nam się już na pierwszym ekranie zwykła karta, to raczej w środku tam dalej, no nie będzie już nic ciekawego. Leci paczka z pięcioma piłkarzami Mistrzostw Świata, bo szczerze mówiąc nie wiem, czego tutaj możemy się za bardzo spodziewać, no na pewno to będą karty specjalne.
Ale, ale nie za bardzo podrasowane, bo dostajemy Pickforda i pytanie jeszcze, czy może tam w środku zobaczymy coś ciekawszego, natomiast no zbytnio bym się tego nie spodziewał. No i tak, jest rozczarowanie. Leci paczka rzadkich zawodników, czyli taka za pięćdziesiąt tysięcy monet, niewymienna. Mamy zwykłą kartę na S P Niemca, czyli to jest Gorecka, no całkiem dobry traf, natomiast dla mnie mało użyteczny i on chyba mi się po prostu przyda do grania w meczach towarzyskich, do zdobywania żetonów. Kolejna potężna paczka z samymi piłkarzami, a w środku znowu zwykła karta z Hiszpanii. No mamy walkout, ale to jest walkout Rodrigo, czyli szału nie ma, niczego nie urywa i w takim razie lecimy dalej, chociaż no trzeba przyznać, że paczuszki pomału się już kończą. No i znowu zwykła karta, nie chce dawać mi ta FIFA dzisiaj niczego ciekawego. Już myślałem przez chwilę, że to będzie Gorecka, ale chyba jest nieco gorzej, bo to jest Kroos. No czyli z tym tempem zawodnik nieco mniej grywalny, natomiast no będzie co przepalać w S B C. Przedostatnia paczka przed otworzeniem paczki z bohaterem, no i znowu w końcu mamy zawodnika Mistrzostw Świata, nieco lepiej ocenionego, nieco bardziej znanego, Gnabry. Na prawym skrzydle osiemdziesiąt siedem tempa, no to może nie jest najlepszy wynik, no ale kto wie, może będzie się go dało przesunąć na S P O, teoretycznie powinna być to całkiem grywalna karta, tylko że no w tym przypadku niewymienna. Leci bohater i moje jedyne życzenie jest wyłącznie takie, żeby to nie był Crouch ani Campos, no a mamy Donovana, no tak chwaliłem tego Donovana, tak nim długo grałem, że ostatecznie dostałem jego upgrade'owaną wersję. No teoretycznie nie jest najgorzej, ale w praktyce no dobrze wiemy, że można było tutaj trafić nieco więcej lepszych piłkarzy, więc no cóż, idziemy na drugie konto. Na pobocznym koncie wybierzemy sobie chyba też paczkę z Francuzami, chociaż też nie znam wszystkich możliwych trafów, jakie tam możemy dostać, no ale jest raczej spora szansa na kogoś dobrego, a tymczasem na S O pojawia nam się tutaj Hernandez. No szału nie ma, ale dla odmiany za to też nic nie urywa. Pięciu piłkarzy Mistrzostw Świata, może tutaj będzie to wyglądać troszeczkę lepiej, jest Argentyna, ale na lewej obronie to jest Acuña. Spodziewałem się już przez chwilę, że może tutaj dostaniemy jakiegoś prawdziwego rzeźnika stopu, no a tak? No lecimy dalej. O proszę, mała, zwykła paczka z jednym rzadkim zawodnikiem, a my tutaj dostajemy informa i to wcale nie najgorszego, bo to jest Trippier oceniony na osiemdziesiąt sześć, którego już na głównym koncie też raz trafiłem, więc no, widocznie można. Ostatnia paczka podczas tego pack openingu z bohaterem za Mistrzostwa Świata na drugim koncie i to będzie, i to będzie znowu Donovan. No dobrze, z paczką Ones to Watch dostałem dwa razy tę samą kartę na obu kontach, więc tutaj historia musiała się powtórzyć, natomiast no szkoda jednak, że nie dostałem chociaż do testu jakiegoś Touré czy coś w tym stylu, bo ja i tak na tym koncie za wiele nie gram, no ale no jest Donovan, trzeba się cieszyć z tego, co jest.
No cóż, nie jest najgorzej, bo po trafieniu dwóch Camposów byłem pewien, że przywita mnie teraz co najwyżej Mascherano, a Donovan to jednak piłkarz, który mi osobiście cały czas się dobrze gra, więc jego ulepszona wersja pociągnie w moim klubie przynajmniej przez miesiąc. Natomiast z drugiej strony pograłbym też w końcu jakimś innym piłkarzem i fajnie byłoby dostać chociażby Dirka Kuyta. No jednak fakt, że Amerykanin wleciał u mnie nawet na pobocznym koncie, był jednak znowu małym strzałem w pysk, chociaż nie aż tak wielkim jak sam pack opening, bo jednak z tych wszystkich odkładanych paczek najlepsza karta, jaką dostałem, to Gnabry, a najlepsza wymienna karta to Harry Kane, no bo jednak Niemiec czy jego rodak Goretzka wpadli z paczek niewymiennych, więc dobra passa chyba się skończyła i sam pack opening jest do zapomnienia, aczkolwiek kto wie, może jest to po prostu mała cisza przed burzą, podczas której wiatr przywieje do mnie Ronaldo Nazario wersji za Mistrzostwa Świata. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!